Trwają spotkania wyborcze, gdzie prezentowany jest program komitetów. Tuż przed rozpoczęciem tego w Strzelcach rozmawialiśmy z Szymonem Chojnowskim, obecnym zastępcą prezydent Świdnicy. Panie prezydencie, skąd pomysł, że po ośmiu latach bycia w samorządzie świdnickim decyduje się pan na rozpoczęcie próbę pracy w samorządzie gminnym gminy Marcinowice?
No na pewno dużo, duże wyzwanie, tak bym to określił, a sama decyzja wynika z przeprowadzki. W ostatnich latach właśnie przeprowadziłem się na wieś w gminie Marcinowice i stąd ta decyzja po prostu ze względów takich czysto geograficznych.
Mhm. Ale zanim przyszła ta decyzja, to zrobił pan rekonesans po gminie, popatrzył, co można poprawić, co jest nie tak, co idzie dobrze, pomyślał, zebrał ludzi i, jak rozumiem, zbudował program, tak?
Tak. Udało się dość szybko zebrać grupę piętnastu osób, bo jest piętnaście okręgów jednomandatowych w tej gminie, mhm. czyli piętnaście osób, piętnastu kandydatów, a właściwie to w większości kandydatek. Dominują kobiety, dominują dziewczyny też między innymi z kół gospodyń wiejskich, także środowiska takie dość wpływowe na wsi. I udało mi się bardzo wiele spotkań odbyć już na terenie gminy i dostrzegam wiele różnych problemów, z którymi ta gmina się mierzy, zwłaszcza jeśli chodzi o zbiornik retencyjny, o kanalizację, o walkę ze smogiem. Także zapóźnienia są naprawdę spore, bo pomimo różnych inwestycji w ostatnich latach nie były to w mojej opinii inwestycje pierwszej potrzeby. No i mam po prostu inne poglądy, inne wizje, inne perspektywy niż obecny wójt.
A czy radni, którzy będą z panem współpracować ewentualnie, zgłaszają jakieś specjalne potrzeby? Bo rozumiem, każdy o swojej wsi może zdanie powiedzieć. Czy one się różnią, te oczekiwania, jedna wieś od drugiej wsi?
W pierwszej kolejności powiedziałbym o kanalizacji, bo tylko siedem na dziewiętnaście wsi w tej gminie jest skanalizowanych. To oznacza tak naprawdę pewne zapóźnienia rozwojowe. W ostatnich pięciu latach nie udało się niestety żadnej wsi skanalizować w ostatniej kadencji. I musimy, myślę, przyspieszyć, bo to jest kwestia rozwojowa, to jest kwestia też, żeby na przykład młode rodziny z dziećmi, które chcą z miasta się przeprowadzić na wieś, mogły to zrobić, ponieważ jak wiemy w dzisiejszych czasach młode rodziny przy budowaniu się gdzieś na wsi niedaleko od Świdnicy biorą pod uwagę to, czy jest sieć właśnie Woda, kanalizacja, prąd, takie różne podstawowe
Szkoła, przedszkole, żłobek.
czynniki, tak, oczywiście. No jeśli chodzi o przedszkole i żłobek, to też tutaj jest jeszcze trochę do zrobienia, bo miejsc na pewno nie wystarcza. Myślę, że to będzie ciekawe, duże wyzwanie, patrząc na te wszystkie problemy, które są. A jako że mam już dziewięcioletnie doświadczenie w Świdnicy i z sukcesami ileś projektów poprowadziłem, wydaje mi się, że spokojnie i w tej gminie może się to udać, a być może nawet jeszcze lepiej.
Wśród kandydatów do rady są i tacy, którzy startują, mając na myśli jedno zadanie. Co należy zmienić w waszej wsi?
Na pewno problem numer jeden to jest kwestia rzeki. Rzeka Czarna Woda, znana w całej Polsce już jest, co średnio dwa lata wylewa, zalewa nam tutaj, zabiera dobytek. Jest, są duże zaniedbania w tym temacie, dlatego też jest to dla mnie priorytet i na pewno zrobię wszystko, żeby ten temat był jak najbardziej realizowany i, i, i że tak powiem, załatwiony. Być może, że uda się. No.
No ale rzeka jest, była i będzie. To akurat w tej kadencji podejmujecie rozmowy? Wcześniej nie można było tego zrobić?
Były rozmowy, rozmowy się toczą od zawsze. Temat rzeka jest jak rzeka. <laughs> Natomiast no, są okresy, kiedy powiedzmy... Oj, nie lubię krytykować.
Bardziej, wie pan, bardziej mi o to chodzi, czy rzeczywiście raz, a porządnie, przez wiele minionych lat wstecz nie można było tego zrobić?
Mhm. Po, po powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku była zdecydowanie załatwiona sprawa i kilka lat był spokój.
Właśnie.
Woda zbierała rzeka, odpływała, zbierała, odpływała. Natomiast no, dziewięćdziesiąty siódmy rok był dosyć dawno i w tym okresie wydarzyło się bardzo dużo. Ja bardzo dużo chodzę po terenie i powiedzmy, na, o ile na mm, odcinku wsi jest w miarę, natomiast poza wsią jest dramat, są powywalane drzewa, zawalają w poprzek rzekę, rzeka sobie robi nowe koryto, podbiera rolnikom grunty. I, a ja mieszkam nad samą rzeką i każde, każde wezbranie wody e, no, budzi we mnie strach. A dwa lata temu przeżyłem szok, nie będę opowiadał, kto mnie zna, to wie. E, e, to była ostatnia powódź, którą przeżyłem najbardziej.